Bardzo Was serdecznie witam, pozdrawiam Was z Łodzi. Wspominam jeszcze nasze spotkania przed rokiem i w takiej, jak pamiętacie, dość dramatycznej sytuacji, że wylatywałem od Was ostatnim <laughs> samolotem, który odlatywał do Polski, żeby być ze swoim kościołem w czasie rozwijającej się już wtedy poważnie pandemii. Cieszę się, że się spotykacie ponownie i dziękuję, że chcecie, żeście mnie poprosili, by powiedzieć do Was kilka słów. Poproszony zostałem o, o wprowadzenie do Waszej rozmowy na temat mężnego wyznawania wiary i potrzeby świadectwa. Więc może Was zdziwi tekst, od którego chcę zacząć, ale jak myślę o męstwie, zwłaszcza w kategoriach jakoś biblijnych, to ten tekst zawsze mi przychodzi najpierw na myśl. On jest z Księgi Daniela. Możecie też sięgnąć do waszych Biblii, otworzyć Księgę Daniela, rozdział trzeci. Król Nabuchodonozor powiedział: czy jest prawdą, Szadraku, Meszaku i Abednego, że nie czcicie mojego Boga, ani nie oddajecie pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłem? Czy teraz jesteście gotowi w chwili, gdy usłyszycie dźwięk rogu, fletu, lutni, harfy, psalterium, dud i wszelkiego rodzaju instrumentów muzycznych, upaść na twarz i oddać pokłon posągowi, który uczyniłem? Jeżeli nie oddacie pokłonu, zostaniecie natychmiast wrzuceni do rozpalonego pieca, który zaś Bóg mógłby was wyrwać z moich rąk. Szadrak, Meszak i Abednego odpowiedzieli, zwracając się do króla: nie musimy tobie, królu, odpowiadać w tej sprawie. Jeżeli nasz Bóg, któremu służymy, zechce nas wybawić z rozpalonego pieca, może nas wyratować z twej ręki, królu. Jeśli zaś nie, wiedz, królu, że nie będziemy czcić twego Boga, ani oddawać pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłeś. Na to wpadł Nabuchodonozor w gniew, a wyraz jego twarzy zmienił się w stosunku do Szadraka, Meszaka i Abednego. Wydał rozkaz, by rozpalono piec siedem razy bardziej niż było trzeba. Mężom zaś najsilniejszym spośród swego wojska polecił związać Szadraka, Meszaka i Abednego i wrzucić ich do rozpalonego pieca.
Król Nabuchodonozor popadł w zdumienie i nagle powstał, zwrócił się do swych doradców, mówiąc: czyż nie wrzuciliśmy trzech związanych mężów do ognia? Oni zaś odpowiedzieli królowi: oczywiście, królu. On zaś w odpowiedzi rzekł: lecz widzę czterech mężów rozwiązanych, przechadzających się pośród ognia i nie dzieje się im nic złego. Czwarty wyglądem przypomina anioła Bożego. Nabuchodonozor powiedział na to: niech będzie błogosławiony Bóg Szadraka, Meszaka i Abednega, który posłał swego anioła, by uratować swoje sługi. W nim pokładali ufność i przekroczyli nakaz królewski, oddając swe ciała, by nie oddawać czci ani pokłonu innemu Bogu poza nim. Oto SłowoBoże. Bogu niech będą dzięki. Ktoś by mógł powiedzieć, że co nas obchodzi tamta stara żydowska historia. No, odpowiedź jest taka, że <clears throat> Kościół zawsze tę opowieść traktował jako swoją, poczynając od sztuki starochrześcijańskiej, kiedy oglądamy malowidła w katakumbach, czy na przykład rzeźby na najstarszych sarkofagach chrześcijańskich, ten motyw trzech młodzieńców bardzo często się pojawia. Co więcej, on się też pojawia w opisach męczeństw starożytnych chrześcijan, którzy na przykład z racji na to, że ginęli na stosie, byli porównywani do tej trójki, na przykład święty Polikarp, bardzo sławne męczeństwo, święta Agnieszka, która też była skazana na śmierć na stosie, ale też są pewnie mniej znani święci, na przykład taki biskup Fruktuos, biskup Tarragony w Hiszpanii, który też był spalony na stosie i opisujący jego męczeństwo biografowie właśnie go porównują do Szadraka, Meszaka i Abednego. <clears throat> Co więcej, przed chrześcijanami ta, ta historia, którą żeśmy wysłuchali, była historią pokrzepiającą także dla Żydów, ponieważ Księga Daniela została napisana, może wiecie, może nie, w bardzo konkretnym kontekście w drugim wieku przed Panem Jezusem, kiedy, kiedy naród wybrany no, zmagał się z taką opresją ze strony Syryjczyków, tam zwłaszcza Antioch czwarty Epifanes, który prześladował Izraela, zakazując praktyk religijnych, aż po obrzezanie włącznie, więc Żydzi wy, wy, wypowiedzieli mu posłuszeństwo, wywołali powstanie. O tym opowiadają pierwsza i druga księga machabejska, możecie do nich sięgnąć. Przecież tam wyczytacie sceny straszne, tak, o matce i siedmiu synach, którzy byli po kolei zamordowani. Nie wiem, o tysiącu Żydów spalonych żywcem w górach, ponieważ nie stawili oporu wrogom, bo był szabat i nie chcieli się bić w związku z tym. Więc w sytuacji, kiedy Izrael znalazł się właśnie pod taką presją, w samym środku prześladowania, bałwochwalstwa, bo Antioch w świątyni jerozolimskiej postawił złoty posąg Zeusa, każąc właśnie pielęgnować greckie kulty, a nie rodzimą wiarę. Nie? W tej sytuacji, kiedy szukali jakiegoś oparcia, to sięgali po tę historię z czasów niewoli babilońskiej i po to, żeby jeszcze raz uwierzyć, że Pan Bóg, który wtedy okazał się mocny, okazał się zbawcą, był przy swoim ludzie, który doświadczał właśnie dramatu, prześladowania, zakwestionowania, wygnania, pozbawienia możliwości praktykowania wiary i tak dalej. Ten Bóg, który był przy nich, jest teraz mocny, te powiedzmy cztery wieki później. Tak? Nie bez powodu też, jak otworzycie sobie Apokalipsę świętego Jana, to odkryjecie, ile tam jest cytatów z Księgi Daniela. Tak? Znaczy, ta księga, która była pokrzepieniem dla Żydów w czasach machabejskich, była też pokrzepieniem dla chrześcijan w czasach Nerona, czy potem w czasach Domicjana. Bo o tych dwóch prześladowaniach opowiada Apokalipsa świętego Jana. Więc ta historia nas głęboko dotyczy, to znaczy pokazuje, w jaki sposób Bóg przeprowadza swoich wiernych przez ciężką próbę, no i też pokazuje niewątpliwie męstwo, heroiczne męstwo, do którego Pan Bóg swoich wiernych uzdalnia, którego im udziela. Bo od razu możemy powiedzieć, że to nie jest męstwo, które można sobie wyćwiczyć, nie wiem, na, jak ktoś ma w domu prywatną siłownię na przykład, to, to akurat osiągnie taki poziom cnoty. <clears throat> Więc przyjrzyjmy się przez chwilkę tej, tej historii. Jej bohaterami jest trzech młodych ludzi. I choćby też dlatego warto czytać tę historię. Nie wiem, jak, jak wygląda wasza sytuacja w Stanach, ale jak tu w Polsce teraz rozmawiam z młodymi ludźmi, oni się bardzo często czują pod mocną presją rówieśników, którzy mówią im, że no, chrześcijaństwo to już jest jakiś tam przeżytek, że przynależ- przynależność do Kościoła to nie jest akurat to, co teraz jest jakoś modne.
i właściwe. Więc tu mamy historię młodych ludzi. W tym tekście przeczytanym było ich trzech. W księdze Daniela jest tak naprawdę ich czterech, bo właśnie do tej trójki dochodzi jeszcze Daniel. A ta trójka, którą, którą mieliśmy wymienioną pod, pod imionami babilońskimi, Meszak, Szadrak, Abednego, tak naprawdę miała na imię Azariasz, Ananiasz i Miszael. No i do nich dochodził Daniel, któremu też zmieniono w Babilonie imię na Belteszasar. Ta zmiana imienia, może to jest to, od czego warto zacząć, bo jak do tego wszystkiego doszło? Wiecie, Babilończycy zdobyli Jerozolimę, to był rok pięćset dziewięćdziesiąty siódmy przed Chrystusem i potem w następnych latach dokonali masowej deportacji Żydów z Ziemi Świętej do Babilonu. Ze świata wiary do świata bałwochwalstwa, tak byśmy powiedzieli. Ze świata wiary do świata bałwochwalstwa. I ci, których, prze, których uprowadzono, zostali w Babilonie poddani, dzisiaj by powiedzielibyśmy, reedukacji, reformacji, to znaczy próbowano ich wyprać z dotychczasowej tożsamości, z wiary, z przekonań i tak dalej. Teraz symbolem tej pożądanej zmiany tożsamości była zmiana imienia, bo imię dla Żyda znaczy niesłychanie wiele. Tak? Imię określa jakoś twoją istotę, imię streszcza twoją tożsamość, to kim jesteś. No i stąd Daniel, którego imię znaczy Bóg jest moim sędzią w języku hebrajskim, ma zmienione imię na Belteszasar, czyli Bel niech cię strzeże. Tak? Azariasz, którego imię znaczy, znaczy Pan okazał pomoc, nie? Dostał imię Abednego, czyli sługa Nebu, bóstwo o imieniu Nebu. Ananiasz, który ma na imię Pan jest łaskawy, ma teraz na imię Szadrak, to znaczy tyle co królewski. Miszael, który znaczy kto, kto jest tym, kim Bóg jest, ma teraz na imię Meszak, czyli gość króla. Tak? Na, na poziomie tych imion idzie, możemy widzieć, na jaką próbę zostali wystawieni ci młodzi ludzie. Z jednej strony odcięci od wszystkiego, czym żyli do tej pory, tak, aż po właśnie zabranie imienia, które było wyznaniem wiary, nie? Dawnej wiary. Z jednej strony jest prześladowanie, a z drugiej strony jest propozycja kariery. Znaczy oni bardzo wysoko zachodzą, daleko w, w hierarchii na, na dworze babilońskim, zostają rządcami, administratorami całych prowincji. I z, z tekstu wiemy, że kiedy ich wrzucają do rozpalonego pieca, to, rozpa- to wrzucają ich właśnie w ich książęcych strojach, z tiarami na głowach związanych. Znaczy to wszystko pokazuje, że ta metoda jest jakby podwójna. Tak? Z jednej strony prześladowanie i odcięcie od tego, co, co jest twoimi najgłębszymi przekonaniami, a z drugiej strony próba pozyskania cię takiego właśnie lukratywnego przekupienia pozycją, pieniądzem, znaczeniem, karierą. Ta próba, którą przechodzą, to jest próba bałwochwalstwa. Macie oddać pokłon złotemu posągowi, który odlałem. Ocena bałwochwalstwa. Bałwochwalstwo znaczy tak naprawdę w kategoriach biblijnych tyle, co niewiara. Co niewiara. Tak. W Biblii niewierzącym człowiekiem nie jest ateista, bo właściwie Biblia nie zna ateistów. Natomiast niewiara polega na tym, że coś albo kogoś stawiasz w swoim życiu na tym miejscu, które się należy Bogu. I oni do tego są nakłaniani w trakcie te, owego prześladowania, żeby na miejscu jedynego Boga postawić króla, jego złoty posąg, nie wiem, tak naprawdę też może siebie, swoją pozycję, którą sobie będą cenić więcej, może też bałwochwalczo wybrane własne życie. Więc to jest wielka próba wiary, bałwochwalstwo. Ta ich wierność, ich wierność jest bezwarunkowa. To najpiękniejsze w tym tekście, co słyszeliśmy, to jest ta bezinteresowność, którą oni wypowiadają, kiedy Nabuchodonozor straszy ich rozpalonym piecem. Czy wasz Bóg jest w stanie was ocalić? Jaki Bóg jest w stanie wyrwać was z moich rąk? Oni, oni mówią, nasz Bóg jest w stanie, ale Jego dobra wola. Jak będzie chciał, to nas wyrwie, nie będzie chciał, to nas nie wyrwie. Natomiast my i tak nie będziemy oddawać pokłonu temu bożkowi, którego odlałeś. I potem jest ta scena niesamowita, kiedy, kiedy już w ogniu obok nich pojawia się czwarta osoba, która w, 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 hebrajs- w hebrajskim tekście jest nazwana Synem Bożym. Wygląd czwartego, myśmy słyszeli tłumaczenie, przypomina anioła Bożego, ale tekst hebrajski mówi, wygląd czwartego przypomina Syna Bożego. To jest Pojawia się w samym środku śmierci, jaka ich ma dopaść, pojawia się Syn Boży, który ich przez ten ogień przeprowadza. Więc obraz jest taki, że bałwochwalstwo zabija tych, którzy się mu poddają. W tej scenie wszyscy, którzy posługiwali przy, przy obsłudze tego pieca, tak, którzy wiązali tę trójkę, wrzucali ich do pieca i tak, wszyscy zginęli. Tak? Ci, którzy się oddają bałwochwalstwu, wszyscy giną. To, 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 co cię zabija, tym, co cię zabija, jest bałwochwalstwo. Natomiast wiara nie odbiera ci życia, nie? Wiara cię przeprowadza przez śmierć do życia. Odpowiedź, jaka przychodzi od Boga, nie jest taka, że zachował ich od ognia, tylko że ich przeprowadził przez ogień do życia. To jest zbawienie. To jest zbawienie. To jest to, co my, chrześcijanie, przeżywamy też w Jezusie Chrystusie, który nas nie, nie chroni nas przed krzyżem, nie chroni nas przed cierpieniem, nie chroni nas przed próbą, ale przeprowadza nas przez, zbawia nas w samym środku tego, co, co balibyśmy się, że nas, że nas zabije. Dlatego oni w środku, będąc w ogniu, chwalą Boga. Pamiętacie, to na pewno jest ta piękna pieśń, którą nieraz w liturgii śpiewamy, kiedy przywołujemy całe stworzenie, żeby chwaliło Boga. Tak? Słońce, księżycu, błogosławcie Pana, e, śniegi i rosy, błogosławcie Pana. E, Na końcu jest, niech Izrael wychwala Pana, niech e, wszyscy ludzie wychwalają Pana. Ten hymn jest tak napisany, że idzie aż do szczytu stworzenia, czyli do człowieka i do ludu Bożego, który dobrze mówi o Bogu w samym środku rozpalonego ognia, bo błogosławić, to, to jest bardzo pięknie po łacinie, benedicere, dobrze mówisz o Bogu, chociaż jesteś w samym środku rozpalonego ognia. <clears throat> Czyli y, jeśli cię stać, żeby dobrze mówić o Bogu, to znaczy, że w samym środku tego ognia dalej kochasz. Dalej kochasz. I to jest to, co jest najistotniejsze, jak mówimy o męstwie wiary. Męstwo, które głosi chrześcijaństwo, jest darem Ducha Świętego. Wszyscy z was, którzy byliście bierzmowani, pamiętacie, bo tego was przepytywano i uczono i toście słyszeli nad sobą wypowiadane przez biskupa, kiedy się modlił razem z całym prezbiterium, żeby Pan wam udzielał, udzielił daru Ducha Świętego, ducha męstwa, ducha męstwa. Męstwo jest darem Ducha Świętego. Więc męstwo chrześcijańskie nie ma nic wspólnego z męstwem Jamesa Bonda albo innych tam supermenów, tylko jest darem Ducha Świętego. A Duch Święty z definicji, z tożsamości jest miłością.
Jest miłością. Więc męstwo nie jest wynikiem tego, że poćwiczyłeś i w związku z tym jesteś odporny na każde cierpienie, bo zatniesz zęby i wytrzymasz, tylko męstwo jest w tobie pochodną miłości. Nie dlatego coś robisz, że się nie boisz, tylko boisz się, ale robisz, bo kochasz, bo masz w sobie miłość, która jest większa niż strach. Dlatego y, przykładem męstwa chrześcijańskiego jest Maryja, która stoi na Golgocie. Co ją tam zaprowadziło, kiedy wszyscy pouciekali, tak? A ona jedna tam stała. Nie? Co jej, skąd się brało męstwo Maryi? Męstwo takie, które pozwoli, pozwoliło jej wyjść pod krzyż. Brało się z miłości do Syna. Męstwo jest funkcją miłości. Więc nie, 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 nie ćwiczcie się z męstwa, bo nie o to idzie. Tylko otwierajcie się na Ducha Świętego, który jest miłością. Gdzie Duch Święty jest tam, gdzie jest Kościół. To nie jest przypadek, że oni są trzej razem. Tak? I, i to, że tam się pojawia, jak słyszeliśmy, Syn Boży, nie jest żadnym zaskoczeniem. Gdzie dwóch lub trzech jest zebranych w imię moje, ja jestem. Nie? Jak stajemy przed poważnymi wyzwaniami, to bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy zadbać o wspólnotowy wymiar naszej wiary, o bycie razem, o modlitwę wspólną, o bycie w jedności, nie? Takie bycie, które uobecnia Jezusa Chrystusa. Męstwo jest też niewątpliwie, to ich męstwo jest funkcją kapłańską i na to wam zwracam uwagę, bo zobaczcie, trzech mężczyzn młodych, oddalonych o setki kilometrów od Jerozolimy, gdzie była ich świątynia, nie mogą składać ofiar, bo ołtarz został zbezczeszczony. Nie mogą, nie mogą pójść do świątyni, zanieść tych ofiar, które są właściwe dla ich kultu, którym żyją, który wierzą. Tak? Co składają w ofierze? Siebie samych. Tak? To jest męstwo takie, które jest męstwem kapłańskim, męstwem, nie, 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 nie bójmy się tego słowa, ofiarniczym, to znaczy znowu wpisanym w nasz chrzest. Od chrztu wszyscy jesteśmy kapłanami Boga. Nie? Jesteśmy wezwani do tego, żeby Bogu składać w ofierze siebie samych. Nie? Siebie samych. To jest, to jest męstwo. Więc bardzo wam polecam tę lekturę trzeciego rozdziału Księgi Daniela. Być może nawet Być może nawet całej tej księgi, bo ona jest, jest wstrząsająca, ale właśnie pokazuje, jak Pan Bóg jest wierny w swoich darach wtedy, kiedy człowiek jest wystawiany na próbę. Nie? I jak pytacie się, a takie było wasze pytanie do mnie, jak się pytacie o to, co znaczy być mężnym świadkiem i mężnym chrześcijaninem, to odpowiedź jest taka, nie, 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 nie patrzcie, ile macie siły w mięśniach, tylko zobaczcie, ile w sobie macie takiej determinacji, która jest determinacją miłości. Nie? I, i, i spytajcie się, na ile pozwalacie Duchowi Świętemu pomnażać w was ciągle miłość do Pana Boga, do ludzi, do świata. Z tego się bierze męstwo chrześcijańskie. Bardzo was serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem i, i że jakoś e, e, to słowo przy wszystkich swoich ograniczeniach wam pomoże i, i, i w was popracuje. Pan Bóg niech was błogosławi.